Cześć! Iga Świątek w półfinale turnieju olimpijskiego w Paryżu. Wielkie brawa dla naszej tenisistki, bo Danielle Collins, tak jak można było się spodziewać, postawiła się liderce rankingu, ale jednak lepsza Iga. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Można było przewidywać, że to być może nawet jest przedwczesny finał. W końcu spotkały się liderka światowego rankingu z dziewiątą w tym momencie tenisistką świata, czyli Danielle Collins, ale ostatecznie Iga wygrywa 6-1, 2-6, 4-1 i Collins schodzi z kortu w sposób taki dosyć zaskakujący pod koniec decydującej partii. Ale od początku mecz rozgrywany w trudnych warunkach, bo oczywiście gorąco w stolicy Francji i wyjątkowo nie na korcie imienia Philippa Chatrier, czyli na głównym obiekcie, ale na Suzanne Lenglen. Iga Świątek nie grała tam od bardzo dawna, przyzwyczajona jednak do tego głównego obiektu. Trochę ją Francuzi zaskakują w ostatnich dniach, bo wcześniej z kolei występowała w meczu z Chinką w sesji wieczornej, gdy zwykle gra w dzień w Paryżu, ale jest w stanie się odnaleźć w tych też troszeczkę innych warunkach. Danielle Collins, trudna rywalka, którą trudno tak naprawdę rozgryźć, przewidzieć, co zrobi. I ten mecz potwierdził, że Collins jest nieprzewidywalna, to jest jej największa siła, ale także jednocześnie największa słabość. W ostatnich miesiącach forma życia grała naprawdę świetnie po tym, jak zapowiedziała, że kończy karierę po zakończeniu tego sezonu. Na ziemi panie jeszcze nigdy nie grały i trudno było przez to tak do końca liczyć, jakby oszacować, co się może wydarzyć. No oczywiście Collins lepsza na kortach twardych, ale jednak tu doszła do ćwierćfinału w Paryżu. Jak ostatecznie to wyglądało? Pierwszy set zaczął się świetnie dla Świątek, prowadziła 3-0, rywalka była rozregulowana, bez rytmu, bardzo źle weszła w ten pojedynek, a Iga jej nie pomagała. Grała świetnie, spokojnie, bezbłędnie. Właściwie czytała dobrze to, co chciała zaprezentować Amerykanka, zaproponować. No i w efekcie szybko szły kolejne punkty na korzyść liderki rankingu. Iga nawet jakoś bardzo nie ryzykowała, po prostu przejmowała inicjatywę, ale nie tyle grała tylko mocno i w samą linię, co po prostu rozrzucała przeciwniczkę. Ta biegała od prawej do lewej, czego nie lubi, nie lubi być ruszana na korcie. No i w efekcie kolejne gemy szły na korzyść Polki. Bardzo mądrze neutralizowała szybkie zagrania Collins, która oczywiście jak jej da się czas, miejsce, to ona się może nakręcić i zacząć grać szybciej, agresywniej i zdobywać kolejne punkty, ale na to Iga nie pozwoliła, sama dominowała i tak naprawdę Nawet w tym siódmym gemie, gdy było 0,40, ja byłem spokojny, że Iga się uratuje w siódmym gemie pierwszego seta. Miała trzy szanse wtedy Amerykanka na przełamanie Polki, ale potem zaczęła psuć i w efekcie 6-1 łatwo wygrany pierwszy set. Po tej partii zastanawiałem się, czy to tak będzie wyglądało również w tym drugim secie, czy jednak, no, czego się obawiałem, Collins potrafi zagrać zupełnie inaczej w kolejnym secie i tak się stało. Znowu potwierdziło się, że jest totalnie nieprzewidywalną tenisistką. Nagle zaczęła trafiać, poczuła się dużo pewniej i szybko zrobiło się 3-0. Iga nie grała początkowo przynajmniej jakoś dużo gorzej, nie obniżyła lotów znacznie, no ale jednak naczynia połączone. Gdy rywalka gra lepiej, to ta druga tenisistka po drugiej stronie siatki obniża troszeczkę poziom i nie grała jakoś dużo gorzej, ale jednak zaczęła być... Amerykanka zaczęła dominować, zwłaszcza przy serwisie, gdzie naprawdę świetnie podawała i Polka miała problem, żeby w ogóle wygrać jakiś punkt. Iga no niestety w pewnym momencie też znalazła taką taktykę, żeby grać mocniej, agresywniej, to zupełnie nie dawało rezultatu. No i z kolei jej przeciwniczka, jak w transie, kolejne celne uderzenia kończące i w efekcie wygrała tego seta 6-2, przełamując naszą tenisistkę na koniec drugiego seta. Ponownie widać było nerwy ze strony Igi, zwłaszcza w tym ostatnim gemie, gdy miała w pewnym momencie otwarty kort, mogła zrobić wszystko i wyrzuciła piłkę. Szacunek dla Amerykanki za to, jak podniosła się po pierwszym przegranym secie. Jednak dla Igi Świątek największy szacunek za to, co zrobiła w trzeciej partii po tym, jak wyglądał drugi set. Bo oczywiście zeszła najpierw na długą przerwę, trwało to kilka minut, Amerykanka starała się jakby być nadal w takim rytmie, odbijać piłki, podskakiwać, no żeby jakby nie zatracić tej świeżości. Gdy wróciły na kort, Collins dobrze grała początkowo, ale w pewnym momencie może to był kluczowy moment całego spotkania. Przez przypadek czy nie, trafiła Igę Świątek w żebra, gdy Polka stała tuż przy siatce, bardzo mocno Collins zagrała. No, to będzie kontrowersyjnie oceniane. Sam nie mam do końca zdania. Wydaje mi się, że mogła jednak inaczej wybrać inne rozwiązanie, no ale z drugiej strony to są ułamki sekund. Aczkolwiek no, ból ze strony Igi na pewno był wyraźny. Przez chwilę musiała przykucnąć, a Amerykanka podeszła do niej, przepraszała ją. A po tamtej piłce Iga bardzo się zmobilizowała, mam wrażenie. Szybko się podniosła, przełamała przeciwniczkę i zrobiło się 1-0, potem 2-0, 3-0 i 4-0. Nerwów znacznie mniej ze strony Igi od tamtych chwil, dużo więcej agresji, ale takiej dokładnej. Znów nie w samą linię, żeby na siłę uderzać mocno, ale kontrolować i rozrzucać swoją przeciwniczkę, jak w pierwszym secie. Collins z kolei pogubiła się, zaczęła znowu popełniać błędy, jeszcze próbowała się ratować przerwą medyczną, wydaje się, że coś jej jednak było, zeszła z kortu, no ale po tej przerwie wygrała jednego gema i nic więcej w piątym gemie, w szóstym gemie, przepraszam, Niespodziewanie ostatecznie zeszła z kortu Krecz i koniec meczu. Półfinał dla Igi Świątek. Wielkie brawa dla naszej tenisistki, że przetrzymała ten napór Danielle Collins i to ona zagra z Shuai Zheng, czyli Chinką, w meczu o finał turnieju olimpijskiego w Paryżu. Dodajmy, że to był ósmy pojedynek między Świątek a Collins, bilans 7-1, ale te ich pojedynki wyglądają tak, że albo są bardzo jednostronne dla Polki, albo zacięte. Ten był na pewno bardzo zacięty, ale pomyśli na szczęście liderki rankingu. Zheng z kolei wyeliminowała w bardzo, ale to bardzo zaciętym spotkaniu Angelikę Kerber 6-7, 6-4, 7-6. Szkoda Kerber, bo to ostatni mecz w jej zawodowej karierze kończy właśnie z grą po igrzyskach w Paryżu. No, mieliśmy nadzieję, że może jeszcze spotka się z Igą w meczu w ramach strefy medalowej, bo półfinały to strefa medalowa, ale to jednak Chinka wyżej notowana zawodniczka będzie kolejną przeciwniczką Igi. W 1/4 niespodziewanie Barbora Krejcikowa dzisiaj właśnie w środę odpadła z Anną Karoliną Schmiedlową, przegrała 4-6, 2-6. Wielka sensacja. Słowaczka jest rewelacją tego turnieju, to trzeba przyznać. Najpierw pokonała Paolini, teraz Krejcikową, dwie finalistki Wimbledonu, turnieju, który dopiero co niedawno się zakończył. To są pierwsze zwycięstwa nad tenisistkami z top 10 w przypadku Schmiedlowej od 8 lat. Niesamowita historia. Czekamy jeszcze na ostatni ćwierćfinał i rozstrzygnięcie w tym meczu, czyli Marta Kostiuk, Donna Vekic. U panów z kolei wiemy już, że w ćwierćfinale zagrają Stefanos Tsitsipas z Nowakiem Djokoviciem. Dalej w grze pozostają Tommy Paul, Lorenzo Musetti, Carlos Alcaraz, a Daniil Miedwiediew odpadł z Felixem Augerem Aliassimem. No, trzeba przyznać, że czy to taka wielka niespodzianka, Miedwiediew nie czuje się do końca dobrze na ziemi, ale dla Rosjan pogrom, 10 szans medalowych w stolicy Francji, a został im już tylko jeden debel u pań. I jeszcze na koniec takie wyjaśnienie. Pytaliście mnie, dlaczego tylu tenisistów, deblistów występuje w turnieju singlowym, zwłaszcza u mężczyzn, aż 6 zawodników dostało się w ostatniej chwili do turnieju singla na igrzyskach jako zawodnicy alternatywni, czyli wzięci z listy deblistów dopuszczonych do gry pojedynczej. Bo od 19 lipca była taka zasada, że gdy ktoś się wycofa, Sinner, Hurkacz, Rune, to już nie wchodzi kolejny singlista z rankingu ATP, ale zawodnik, który gra w deblu w Paryżu i ma jak najwyższy ranking singlowy. I z tego powodu dostali się chociażby brat Tsitsipasa, czy ten zawodnik z Libanu, który zastąpił Huberta Hurkacza, czy Matthew Ebden, Australijczyk, czołowy deblista świata, no ale w singlu jednak tenisista dużo niżej notowany. Ostatecznie nawet trzech zawodników deblistów bez rankingu ATP W grze pojedynczej zagrało w pierwszej rundzie singla. Moim zdaniem to bardzo źle wpływa na prestiż turnieju olimpijskiego i oby udało się w kolejnych edycjach igrzysk poprawić te przepisy, bo myślę, że jest co poprawiać. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na ten wygrany mecz przez Igę Świątek. Czy obawialiście się po zakończeniu drugiego seta, że to może uciec naszej tenisistce i Danielle Collins okaże się jednak lepsza? Jak patrzycie na półfinał przeciwko Chince i czy też jesteście zaskoczeni sukcesem Schmiedlowej? Wcześniej z Paolini, a teraz z Krejcikową. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.